Witajcie. Dzisiaj przychodzę z albumikiem. Jest to album wykonany na ślub. Że tak powiem, wolny po prostu. <laughs> Przyszły do mnie papiery od Easyfus, które Wam pokażę też w filmie zakupowym. Czy już pokazałem, nie wiem, w jakiej kolejności będą one dodawane. W każdym razie przyszły papiery i z papierami razem przyszło natchnienie do pracy i wena i pomysł na ich wykorzystanie, dlatego spędziłem całą noc dosłownie, bo jak zasiadłem do tych papierów o 9 wieczorem, to zakończyłem je zaraz chwilę po 5, ale nie mogłem się oprzeć, musiałem skończyć ten album. I dzisiaj jeszcze zrobiłem do niego pudełko, także pokażę Wam zaraz ten album. Jest on wykonany z takiej kolekcji. Nie znam tej firmy, nie znałem tej kolekcji, nigdy nie widziałem wcześniej. Doczytałem, że jest to firma z Ukrainy. Papiery są 190 gram. Bardzo, bardzo ładne papiery. I tak, jest on wykonany na bazie z papieru kraftowego. Takie samo jest wykonane pudełko z okienkiem, które sam też wycinałem. Delikatnie jest ozdobione tylko takim dodatkowym jakby potrójnym bigowaniem z każdej strony. Taka forma dekoracji. I wygląda on tak. No pudełko nawet jestem z siebie <laughs> po prostu dumny, bo pierwszy raz robiłem pudełko i nawet mi to w miarę wyszło. Nie ukrywam, że trochę czasu mi to zajęło, ale wyszło. I tak, album jest wykonany na bazie kraftowej. Wykonałem ją sam, tak jak to zazwyczaj robię. Rzadko robię albumy na gotowych bazach. I tak, użyłem właśnie tej kolekcji. Dołożyłem także kilka arkuszy papierów z Actiona. Tego bloczka takiego szarego, naturalnego takiego, o tak. Z tego bloczka dołożyłem kilka arkuszy, z niego też jest ta podkładka tutaj pod spodem zrobiona moja. I w każdym razie tak, przechodzimy do pokazywania. Na okładce użyłem do grzbietu przyklejenia użyłem okładki z Craft O'Clock. To jest ta mniejsza okładka, gdzie są dwie w zestawie. Z tyłu też jest papier i w całym albumie jest ten dziurkacz z DP Craftu, który też niedawno sobie zakupiłem. Zaokrąglone brzegi, wreszcie kupiłem sobie zaokrąglacz. I tak, wstążeczka Vintage z Hobby Place, czy z Lemon Craft, już nie pamiętam, jakoś tak. Kupowałem na zlocie w każdym razie. I jak widzicie, na okładce są białe takie kwiaty z kremowymi dodatkami i z zielonym akcentem. Listki są właśnie z Craft O'Clock, tutaj wycięte na dole pod spodem.
Wykrojniki tutaj dekoracyjne i kwiaty są wykonane z wykrojników Lady E Design. To są te najnowsze, też będą pokazane w filmie zakupowym. Tekturka w dniu ślubu z tekturkowo oraz wianek z Pure and Nature, czy jak to tam się czyta w każdym razie. Też jest pokazany na filmie zakupowym. Docięte są dwa papiery, tutaj jest taki wąski paseczek, większy pasek i pod spodem jest jeszcze ten zakończony no, dziurkaczem. Pod spodem oczywiście jest sizal, pręciki takie dobrane, żeby pasowały do kwiatów, które się ukazują w kolekcji. Kolekcja jest dość mała, dlatego właśnie dobierałem papiery. Jedyne, co mi zostało z tej kolekcji, to takie dwa, trzy, cztery paseczki. To jedyne, co mi zostało z tej kolekcji. Wykorzystałem ją w pełni. Chociaż to też mogę jeszcze użyć na jakąś kartkę właśnie w połączeniu z tymi papierami z Actiona. Kwiaty są takie zwykłe, po prostu gnieciuszki. <coughs> Przepraszam bardzo, ale coś mnie na kichanie wzięło. Narożniki też są założone z APS Craft. Używam takie w stare złoto. No i nie przedłużam, przechodzimy do środka. Jest to albumik na 3 strony, bindowany na Hidden Hinge. I tutaj w każdej stronie jest mata na zdjęcia 10 na 15. Mieści on zdjęcia 10 na 15 i 9 na 13 oraz zestaw takich mniejszych zdjęć w kwadracie. I tak, pierwsze dwie strony, na okładce jest podwójna kieszeń z kartą z kolekcji, z tym motylem, tekturka od i kropki, serduszka, zestaw z pary młodej. Tutaj jest karta 10 na 15 i 9 na 13. Tutaj są dwie takie małe karty, można sobie coś zapisać albo wkleić jakieś małe zdjęcie. Kolejna strona jest to zwykła, prosta strona, mało ozdobiona, ponieważ ta jest mocniej, więc ta jest tylko ozdobiona tekturką, którą też możecie zobaczyć w filmie zakupowym. Kolejna strona to są dwie klapki. Klapki te są zamykane na magnes. Piękne papiery, mocno kwiatowe. Właśnie chciałem do tych kwiatów dorobić tamte. No troszeczkę wyszły, troszeczkę nie. I tak, pod spodem jest zdjęcie 9 na 13 albo 10 na 15. Nie, 9 na 13, tylko jest tutaj większy odstęp zrobiony, żeby się zmieściło pod z tym razem z tą, o, tak, 9 na 13.
O. I właśnie tutaj, jak widzicie, jest nie do końca podklejone. Można włożyć sobie spokojnie zdjęcie. Zamykane, tak jak mówiłem, na magnes, właśnie na tą kartę z kolekcji. Na następnej stronie mamy wodospad na 4 zdjęcia. Znaczy, no zależy jak przyklejamy, bo jak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No i ewentualnie tutaj, ale to tutaj już bym nie polecał, bo jest taka piękna kompozycja. Myślę, że szkoda byłoby to zakrywać. Na kolejnej stronie mamy belly band, dwa zdjęcia 9 na 3 na 10 na 15. I tutaj jest taka karta dekoracyjna właśnie z kolekcji, wykończone dziurkaczem z DP Craftu. I następne dwie klapki otwierane, tym razem do góry i na dół. I też jest mata na zdjęcie, tym razem 10 na 15 i również zamykana na magnesik. Dużo magnesów jest w tym albumie. Tutaj jest kieszeń po prostu taka zrobiona z maty, włożone są po prostu dwie karty na zdjęcia. I na końcu jest moja pierwsza koperta 3D, nie jest idealna, ale wyszła mi. I tutaj jest zamykana na magnes, włożone tutaj są różne karty, takie większe właśnie na zdjęcie, można sobie przykleić z tej strony zdjęcie, tutaj jakiś opis zrobić albo tu mniejsze. To już do, że tak powiem, w roli właściciela tego albumu będzie, jak go zagospodaruję. I tak wygląda tutaj ta kompozycja i tak prezentuje się ten albumik. Już niedługo będą kolejne filmy, ponieważ teraz mam taki, że tak powiem, gorący czas prac i będą filmy z tego, jak coś robimy. Zapraszam też na mojego fanpage'a, tam się ukazują zdjęcia, na mojego Instagrama, Instagram Jakub Tworzy, zresztą fanpage też. Zapraszam serdecznie. I proszę jeszcze, jeżeli jesteście chętni, jeżeli podobają się Wam moje filmy, zasubskrybujcie kanał, a już niedługo przy tym, gdy wskoczy 200 subskrypcji, pojawi się Candy z dość ciekawymi według mnie dwiema nagrodami. Także zapraszam do oglądania kolejnych filmów, lajkujcie, komentujcie, czy Wam się podoba, czy nie i zapraszam na kolejne filmy. Pa, pa!